Można?
Chodź, Krysiu.
Proszę pani, ja...
Usiądź sobie. Masz, zobacz.
Kto to jest?
To ja, jak byłam pensjonarką.
Jaka pani była śliczna.
Głos z tamtego świata, tam jest taka główną rolę, a stara aktorka genialna. I w ogóle wszyscy są tam świetni aktorzy. Kazio Rudzki, który gra główną rolę. To jest film, scenariusz Różewicza.
Wanda Koczewska. Reżyserowany przez brata.
Tak, tak, przez Stanisława. I to jest oparte na wydarzeniu prawdziwym w Krakowie, gdzie był lekarz oszust, który naciągał ludzi na pieniądze, a on twierdził, że może każdego odmłodzić. No więc miał szalone powodzenie i tam robił jakieś tam pastylki i oszukiwał ludzi. Ja tam mam malutki epizod. Pamiętam, że tak ja miałam wtedy chyba 45 lat, już nie pamiętam. No i miałam grać taką kobietę, która już się starzeje i chce tam pójść do tego lekarza. No ale ja się coś nie starzałam niestety.
No ale Państwo zobaczą ten film jutro. Ja widziałem go niedawno.
I usiłowali mi robić jakieś zmarszczki czy coś.
Nie, ale tam w ogóle nie widać, w ogóle w tym filmie nie widać pani wieku ówczesnego. W ogóle.
Kochany, ja co to za wiek 45 lat?
No właśnie. Teraz wiem, że żaden.
Ostatnia fotografia, którą mu posłałam, była retuszowana. Nie było widać na niej tych zmarszczek na czole i koło ust. Najbardziej postarzała mi się szyja. Na co mu stara kobieta? Pewnie już znalazł sobie młodą dziewczynę. Ta dziewczyna ma młode piersi, gładką skórę. Wszystko w niej jest zdrowe.